Witajcie drodzy. Dzisiaj spotykamy się kameralnie, bo chcę pokazać Wam, co robić, żeby się nie przeziębiać. Ja robię taki zwykły trik, napój, który jest bombą witaminową i naprawdę, jak dla mnie, jest eliksirem odporności. I prawdopodobnie dla Was też będzie, jeżeli zastosujecie się do mojej rady. Potrzebujemy kilku tylko elementów. Imbir, kurkuma, pieprz, czarny pieprz, tak, cytryna, miód. Tylko te składniki. I robimy to tak, za chwilę Wam pokażę. Pierwsza rzecz. Bierzemy imbir, odrywamy kawałeczek. Nie obierać ze skórki, bo w tej skórce jest dużo witamin. Tniemy na kawałeczki, na takie plasterki, talarki. O, i wrzucam do kubeczka. Następnie zalewa się wrzątkiem. Zalewam po prostu dopiero co zagotowaną wodą. Dobra. Idziemy dalej. To po prostu przykrywa się. Akurat nie mam nic mniejszego, to przykryję tym. Przykrywam, przykrywam to na dokładnie dziesięć minut. I po dziesięciu minutach zobaczycie, co dalej. ten minutes later. Tak na serio? Teraz tak. Minęło dziesięć, minęło dziesięć minut. Odkrywam. I teraz wsypuję. Zaraz, gdzie łyżeczka? Wsypuję pół, połowę łyżeczki takiej małej od herbaty, połowę łyżeczki kurkumy. Mieszam, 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 mieszam. I do tego można od razu albo poczekać jeszcze minutkę. Do, dosypuję szczyptę, malutką szczyptę czarnego pieprzu, ale naprawdę ma być malutko. Dlatego, że pieprz sprawi, że składniki, które są w kurkumie, uwolnią się. Dobra. I teraz przykrywam to na kolejne pięć, może dziesięć minut.
Five minutes later. Yy, w tym momencie, po pięciu minutach, wystarczy, bo tyle minęło, yy, biorę cytrynę, o, i oczywiście wyciskam z tej cytryny sok. Takie coś proste. W każdym sklepie gospodarstwa domowego można kupić. Do wyciskania soku, na przykład z cytryny, ewentualnie z pomarańczy. Dobra. Tu jest sok z cytryny. Dolewam. Oczywiście, kiedy woda nie jest już wrząca, bo wrzątek potrafi zabić te witaminy, które są w cytrynie. I na sam koniec, gdzie ta łyżeczka jest? Tu jest. I na sam koniec biorę łyżeczkę miodu. Miód, tak. Ma dużo witamin. O. Mieszam to wszystko. I za chwilę będzie do picia. Wystarczy poczekać, poczekać kilka, może z dziesięć piętnaście minut i będzie super. Albo wcześniej, jak ktoś woli, jeżeli, żeby było bardziej gorące. Five minutes later, może ten. Dobra, teraz jesteśmy już przy gotowym moim dziele kulinarnym. Jest tak zrobione i przyznaję, że nawet jest całkiem, całkiem niezłe. Mhm, dokładnie. Fajne. Więc patrzcie. Ile? Cztery elementy, no nie? Czyli tak. Imbir, kurkuma, pieprz i oczywiście miód, cytryna. To jest wszystko. Mówię Wam, nie wiem jak u Was to będzie, jeżeli dacie się namówić, żeby coś takiego sobie codziennie robić i pić. Ja to robię od jesieni i naprawdę ani razu się nie przeziębiłem na poważnie. Serio, działa. No tam troszeczkę coś tam było, ale to zaraz przeminęło, więc polecam. To jest eliksir odporności. Zwłaszcza teraz, kiedy jest miesiąc marzec, pełen gwałtownych zmian pogody. Raz zimno, raz ciepło, raz zimno, raz ciepło. Fatalne dla zdrowia. Możesz naprawdę się bardzo łatwo przeziębić i popsuć sobie zdrowie. Polecam Wam właśnie ten napój, eliksir odporności. Do zobaczenia przy kolejnym moim pomyśle. Pa!